Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce 13 czerwca 2019 roku, którą myślę, że wieczorem już 12 czerwca Państwo odsłuchacie, bo wiem, że wiele osób lubi być przygotowanych przed dniem, o którym mówię. No ja też bym lubiła, bo generalnie mogę wtedy zweryfikować swoje plany. Proszę Państwa, 13, nie każdy lubi trzynastkę, ja bardzo często mówiłam, lubię, lubię, lubię trzynastkę, zresztą mieszkam mieszkania numer 13, trzynastka jest dla mnie zawsze szczęśliwa, wykrzyknik. Kiedy <laughs> były takie czasy, jeszcze znam mojej młodości, gdzie się mówiło 13 super, przynajmniej w moim wydaniu, ale gorszy 14. No i zazwyczaj tak było, bo 14, piątka daje nerwowość. Natomiast jaki będzie dzisiejszy czwarteczek, czy dobry, czy niedobry? Różny bym powiedziała, pomimo że ja kocham trzynastkę, to jesteśmy pod wpływem z całości czwórki. I teraz tak, co ta czwórka może dać? Czwórka może dać pewnego rodzaju drętwość, tak? Drętwość, czyli możemy chcieć coś zrobić, ale bardzo często możemy czuć się jak w kwadracie. Byśmy chcieli się zajmować górnolotnymi rzeczami, a będziemy musieli nad byle jakimi pracować, znaczy takimi, gdzie by nam się wydawało mało wartościowymi, ale nieraz trzeba popracować nad tymi mało wartościowymi, żeby z tych mało wartościowych były te najlepsze, najwspanialsze, tak? Czyli można powiedzieć małymi krokami, małymi celami do wielkich przedsięwzięć. No i taki będzie dzisiejszy dzień. I teraz tak, dobry okres do działań od 6 do 12 i później od 18 do 24. Nawet jeżeli będziemy w domu, to też możemy trochę popracować, pomysły swoje pospisywać na kartce, wypracować to, czego nie zrobiliśmy w pracy. Najtrudniejszy taki okres w ciągu dnia od 12 do 18, ale może być to związane na przykład z pogodą, więc to też proszę mieć na uwadze. No i kochani, kochani, co jeszcze? Co jeszcze? Nastawy uważać, na kręgosłup dzisiaj uważać, na kolana uważać, na stawy skokowe, co by się gdzieś tam nie przewrócić, nie potknąć, albo iść na masaż i na rehabilitację. Dobra, tasuję karty, bo tak jak obiecałam, jeszcze przynajmniej po jednej karcie na każdy dzień wyciągnę. Jeszcze widzicie Państwo trochę warunki polowe, ale niedługo nasze polowe warunki się skończą i będziemy nagrywać w studio, więc cieszę się bardzo. Na razie jest pokazane, pilnuj swoich pieniędzy, pilnuj swoich pieniędzy, nie wydawaj, bądź sknerą, tak jest to pokazane, tylko szczególnie pracoholicy uważajcie, żebyście nie ugrzęźli w pracy. I wyciągniemy jedną kartę na uczucia, na finanse łamane praca i na zdrowie. I już sprawdzam. Uczucia, umiarkowanie, nic złego nie powinno się dziać. To jest karta poczucia bezpieczeństwa, sprawy uczuciowe, rodzinne będą biegły swoim torem. Jeżeli ktoś by chciał jakieś przełomy, ważne słowa, to ja bym powiedziała, nawet jak się nagadacie przy umiarkowaniu, to i tak będzie masło maślane, więc jakichś przełomów nie widzę. Natomiast może być całkiem dobrze spędzony czas z rodziną, może być też całkiem dobrze wykonana praca z rodziną, tak? Nieraz przy umiarkowaniu Co prawda tu jest za mało kart, ale nieraz umiarkowanie, bo na takiej standardowej, archetypowej karcie umiarkowania jest anioł z dwoma pucharami. To bym powiedziała, no możesz w sprawach uczuciowych z niejednego pucharu nektar jeść. Czyli może być na przykład dwóch wielbicieli, dwóch kochanków, nie wiadomo kogo wybrać i tak dalej. Również mężczyźni mogą mieć dwie kobiety na oku i nie wiadomo którą wybrać. Więc, ale generalnie przełomów jako przełomów nie ma. No i proszę Państwa, następna karta dualności w sprawach zawodowych, karta dwójka denarów. Dwójka denarów w aspekcie pozytywnym, dwa jakieś ważne działania. Możliwość jak gdyby dwóch nowych perspektyw, dwóch dróg zawodowych, ale generalnie bardzo często to też pewnego rodzaju takie stanie pomiędzy dwoma rzeczami zawodowymi, nie wiadomo w którą iść. Na przykład jeżeli nieraz stawiam matce jakiejś karty na szkołę dziecka, to ja bym powiedziała, no to dziecko niezdecydowane, dziecko ma przynajmniej dwa talenty i nawet jeżeli wybierze jedną szkołę, jedną drogę życiową, to za chwilę będzie myślało o czymś innym, będzie żałowało, że poprzedniej nie wybrał. Więc jak gdyby to jest taka karta takich, bym powiedziała, wyborów. Dwójka denarów na pewno sprzyja do współdziałania, pracy w grupie, więc to możecie robić. No i karta, która niedawno była, jeżeli chodzi o zdrowie, dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy bardziej odpowiada za nasze stany emocjonalne, to możemy nieraz czuć się przygnieceni, tak jak tutaj tymi mieczami, tak? Czyli przegnieceni robotą, natłokiem zdarzeń. Oj, głowa mnie boli, co ja zrobię, co ja zrobię, ile rzeczy mam do zrobienia, tak? Ewentualnie mogą być trudności ze snem. Mam nadzieję, że żadna z tych złych rzeczy nie zrealizuje się w Państwa życiu. I kochani, afirmacja dla Was piękna, długa. Kiedyś wstawiałam zdjęcia tych afirmacji na Facebooku, na swoim profilu, ale kurczę, mało osób komentowało, mało osób lubiło, więc nie będę wstawiała. Kto ma obejrzeć, to obejrzy. I afirmacja dla Państwa, dla mnie też. Mój życiowy partner jest promienną istotą idącą tą samą drogą, co ja. Uwalniam moje oczekiwania i moje projekcje w stosunku do niej albo jego, w zależności jakiej płci jesteśmy. Więc proszę Państwa, samych dobrych rzeczy dzisiaj Wam życzę i do zobaczenia jutro.